Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Uśka. Zapraszam Was na kolejny filmik z cyklu Cities Skylines. Gra się powoli ładuje, loguje, czy jakby to tam nie nazwać. Ła, jak głośno. Ła! Opcje, <clears throat> dźwięk. Głośność otoczenia troszeczkę to zmniejszę. Głośność efektów. Okej. No nie wiem, no. Mam nadzieję, że głośność otoczenia czterdzieści trzy niech będzie tutaj. Też gdzieś tak. czterdzieści cztery. Dobra. Ostatnim razem co się stanęło. A stanęło się, że wykupiłam tutaj różne osiągnij kamień milowy. Przepraszam, że zmieniam temat, ale tutaj jest jakaś informacja. W celu blokowania większej ilości usług dla swoich mieszkańców zadbaj o wzrost liczebności. Aha, okej. To, to, to jest, to jest dość jasne. Co tu się ostatnio zadziało? Poja-, postawiłam sobie ropę naftową, znaczy, e, część industrialną z ropą. Dlaczego mi tu znowu jakiś samouczek wyskoczył? E, otworzyłam część z ropą, połączyłam się ze światem zewnętrznym. Miałam problem, być może mam dalej. E, niewystarczająca liczba surowców. Tak, tylko ja się zastanawiam, dlaczego brakuje im surowców. Baza taksi, okej. Ej, <laughs> jakiś samouczek, jakaś muzyczka. Kurczę, w ogóle jak włączyłam grę, to pierwsza sprawa, menu, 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 wszystko po angielsku. W ogóle, nie wiem, to coś się pozmieniało, nie wiem, czy było jakoś, e, czy było jakoś pochylenie kamery. Mm, mm, mm. Czy aktualizacja się jakaś zrobiła, czy co tam się zadziało? Tutaj jest rejon ogólny, o ile się nie mylę. Więc oni w sumie nie powinni narzekać na surowce, tym bardziej, że proszę, tu są surowce, tam są surowce, mamy jakieś tam połączenie. Kurczę, muzyczka jest, jakie zmiany. Mm, co tutaj się dzieje w moim... Ups! Ups! Ej, patrzcie. Ale odwaliłam numer. Ja tutaj połączyłam stację, jakieś tory, coś tam, a to ma własne tory. <laughs> O ludzie, ej, ja to jestem naprawdę... Spadaj, ej!
Nowy budynek. No super, fajnie. Zajezdnia tramwajowa. Podoba mnie się. Podoba mnie się. Mnie. Hm. Ojej, czyli to powinny być tory. To, żem odwaliłam. Dobra. Teraz tak patrzę, kurczę, bo to są tory, nie? Tak, to są tory. To na pewno są tory. Ej, nie, ja muszę tego sam-, samouczka albo coś usunąć, bo troszeczkę mi przeszkadza. Widzicie, z-, pozmieniało się, co, wcześniej coś było jakoś inaczej ustawione, teraz jest inaczej rozstawione. Samouczka. Mm, tory. Tu, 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 tu. Mewy. A gdzie jest pociąg? Metro. Tu jest pociąg. Tory. Tylko jak ja mam to teraz połączyć? Tu, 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 tu. To miejsce już jest zajęte. Ok. Zbyt strome zbocze. Ok. Trochę koślawo, ale nie bardzo widzę, jak mogłabym to inaczej rozwiązać. Co to jest? Nie, tu nie ma żadnych torów. Hmm. Jak to teraz tory połączyć? Spróbuję... Nie, chciałabym płot z tymi połączyć. No ja! Nie! Albo tak? Nie wiem, jak to pod spodem wygląda. Są połączone? Nie wiem, no wydaje się, że są połączone. Nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy. Wow. Żaden nie jedzie tutaj. Funkcjonuje normalnie. Albo może żaden statek nie przyjechał i dlatego. Nie no, mam nadzieję, że te tory się udały. Że udało mi się to połączyć.
Mewki. Kui, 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 kui. A. Nie wiem, no zobaczymy. Przyspieszę troszeczkę. Naprawdę jestem ciekawa. Latam jak głupia. Nie wiem, na razie się nic nie dzieje, bo żaden... Ojej, ja. Tygodniowy dochód. <gasps> Bardzo mały. Wychodzi na to, że ja więcej wydaję niż dostaję. Jestem na minusie. Dlaczego jestem na minusie? Ej. Co się stanęło? O, dochód. Ale co tu się stało? Dlaczego tak się dzieje? Co to jest metro? Nie, tramwaj. Ja w ogóle nie mam tramwaju. Na metro idzie dość dużo pieniążków. Nocne metro mogę też troszeczkę zmniejszyć. Pociągi też mogę troszeczkę zmniejszyć. Wziąłem na sto sześć. Może dlatego. <sighs> Taksówki nie mam. Hmm. Dochód, wydatki. Dochód. Na co najwięcej mi idzie? Na, hmm. Na śmieci i na, i na kolej. O, wydatki mam większe niż dochód. Wydaję dużo więcej na, <clears throat> na auta i tak dalej niż na... E... Ojej. Dobra, troszeczkę się polepsza. Jest okej. Zmniejszymy tempo i zrobimy, moi drodzy, y, usługi. Ostatnio ktoś tutaj narzekał, że brak usług. To zrobimy usługi. E, tylko gdzie ja mogłabym tutaj usługi zrobić? Może tutaj gdzieś obok? Albo tutaj? Albo tutaj? Jak myślicie, gdzie bym mogła zrobić usługi? Że tutaj troszeczkę tak.
Proszę. Zwiększa mi się zapotrzebowanie na ludki. Mm, ale poharatana, nie podoba mi się to, no ale trudno, tak na razie zostanie. Nie mam czasu aż tak się w to bawić. Okej. Muszę znowu zacząć to jakoś lepiej, ładniej planować. Prąd na razie jest ok, na razie wystarczy. Domki, ludzie chcą mieszkać, fajnie. Cieszę się. Co tutaj się dzieje? Kurczę, to miasto robi się troszeczkę za duże. Brak wystarczającej ilości towarów na sprzedaż. Dlaczego tak? Moi drodzy. Jedni chcą sklepów, inni chcą... Wiecie co, nie rozumiem tego, naprawdę nie rozumiem. Tutaj powinny dochodzić towary, nie powinno być problemu. Co to jest? To są domki, tak? Zrobimy tutaj dalej domeczki. Um, typowo dla mnie. Czyli pojedziemy tak po skuśce i coś tam zburzyłam. Nie szkodzi. Aha, bo tutaj jest zjazd. Okej. Okay. Jest okej. Okay. E, a ja nie chcę tej ulicy. Ja chcę, żeby oni mieli tak, wiecie, fajnie. Mhm, u nas to nie mogą mieć drzewek, no w sumie tak, dość logiczne. Tak się zastanawiam, co by się stało, gdybym podniosła troszeczkę znowu podatki. Tylko tym razem na przykład u mieszkańców, u ludzików. No bo skoro mam taki mały dochód, moje dochody są naprawdę kiepskie. Podatki. Hmm, budżet, podatki. Przykro mi, ale biurowcy też muszą, przykro mi, wszyscy muszą mieć podniesione podatki. Jest mi naprawdę przykro, że muszę to zrobić, ale musimy jakoś zarabiać. Brakuje rączek do pracy.
Mhm. Właśnie, żeby ten teren był o wysokiej... Um, mm, żeby miał wysoką jakość. Wiecie, o co mi chodzi? Jak to wygląda z, z cmentarzem? Krematorium ma wystarczająco dużo. Nie wiem, czy zrobić im jakiś cmentarzyk. Ojej, a te cmentarze duże. Um, bezpieczeństwo pożarowe. Ciach. Przestępczość. Na razie jest mała, no ale mimo wszystko postawimy jakiś tam... Czy, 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 czy. Okej. A jak to wygląda ze szkołą? Szkół podstawowych jest dość niewiele. Średnich też nie. Ale w sumie zależało mi na tym, żeby jakoś tam część mieć ludzi troszeczkę niewykształconych, ponieważ no, wiecie, o co chodzi. Nie ma mi kto pracować w fabrykach. A, parki. Park. Tak, moi drodzy, ja wiem, jest to dla Was bardzo ważna, istotna sprawa. Proszę. Linia autobusowa. Metro macie, linii autobusowej nie macie. Ale wydaje mi się, że jeszcze nie jest tak, nie jest to tak pilne. Narobiłam tych, tego metra takiego kolorowego. Teraz troszeczkę żałuję, no bo wcześniej przynajmniej mi się odróżniało. Co ja muszę, naprawdę muszę sama te wszystkie budynki niszczyć? Nie da się jakoś ustawić, żeby się same niszczyły? Przepraszam, zniszczyłam komuś budynek. Nie. Ła, znowu zniszczyłam, muszę bardziej uważać. Nie, znowu zniszczyłam dochodowe. O.
Jaki hałas. Moi drodzy, co tutaj się jeszcze dzieje? Co ja bym mogła jeszcze tu zmienić? Tak wiem, lata mi tak troszeczkę kamera. Czy ten hub? Tak. Funkcjonuje. Pięknie. Dobra. Jeszcze raz spojrzę te podatki. Co to tam się dzieje? Podniosłam troszeczkę podatki. Ale w sumie mam na wysok- wszystko mam na wysokim poziomie. Edukacja. Ale co ma edukacja nocą? Dobra. Znowu jakieś tam pieniążki dochodzą. Jest zapotrzebowanie na mieszkania. Zrobię dalej tutaj. Dalej tutaj. <laughs> Zrobię dalej tutaj. Co to jest? Szpital. Mhm. Szpital jest zawsze dobry. <clears throat> Zrobię mieszkanka dalej. Jaka muzyka. Um, dlaczego jest powiększona? Jaka muzyka. Aha, oni mają prąd. To w sumie to paskudztwo nie jest mi już więcej potrzebne. Mogę to zburzyć. Mm, co tam jeszcze? Domki chciałam zielono. Tak, moi drodzy, nawet jeśli nie robię wam... Poczekajcie, ja chciałabym drogę dorobić. Poczekajcie, poczekajcie! Dajcie mi drogę dorobić. <laughs> No już za późno. <clears throat> Nawet jeżeli mm, w jakiś tam sposób policja, nawet jeśli w jakiś sposób hmm, dlaczego tu jest szpital obok? Dlaczego? Aha, bo nie jest konkretnie wybrane. A, klikam.
Odpady, status spalania na razie jest ok. Policja jest ok. Edukacji. Hmm, z edukacją wygląda to dość słabo. Przykro mi, ja wiem, wolelibyście pewnie szkołę albo coś takiego. Ale jak ja wam dam szkołę, to wy nie będziecie chcieli pracować. Niestety. Gdzie brakuje połączenia? Czy my potrzebujemy tego połączenia? Nie, nie potrzebujemy tego połączenia. Możemy to paskudztwo. Ciach, ciach, ciach. W ogóle to mi się też tak nie bardzo podoba, że tak dziwnie połączone. Ale... Dobra. Gdzieś wody brakuje. Proszę. I jaka muzyka. Elektryczność wystarczająca. Woda wystarczająca. Ścieki też. Odpady. Hmm. Tak. Wiadomo. Ale na razie nikt się nie uskarża. Zdrowie jest jak najbardziej w porządku. Ryzyko pożarów takie hmm, średnie. Muszę się zorientować, gdzie jest to ryzyko. Przestępczość elegancko, edukacja. Mimo wszystko, mimo iż mam dość mało tych szkół, to jakoś tam wszyscy sobie radzą, są wykształceni, znaczy wystarczająco, jest tylko jedenaście procent ludzi niewykształconych, czyli mogę powiedzieć, że ogólnie jest dobrze. Znowu wróciłam na plus, nie jest źle. Wydaje mi się, że w tym momencie mogę zakończyć grę na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeśli macie ochotę towarzyszyć mi następnym razem, to serdecznie zapraszam. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was. Pa!